Jakie terapie są dostępne dla pacjentów z ŁZS i jakie są niezaspokojone potrzeby?
Jeżeli chodzi o... Przepraszam, jeszcze raz zacznę. Łuszczycowe zapalenie stawów jest chorobą o bardzo różnorodnym manifestacji klinicznej, co wymaga wielu leków o różnych mechanizmach działania. W tej chwili sytuacja pacjentów z tą chorobą jest dość dobra, aczkolwiek nie do końca mamy wszystko to, co byśmy chcieli, dlatego że w tej chwili w terapii biologicznej mamy inhibitory TNF-alfa, mamy inhibitory interleukiny 17. Niestety nie mamy inhibitorów interleukiny 12 na 23, mamy inhibitory jak kinaz 2, więc rzeczywiście sytuacja jest dobra. Niemniej jednak czekamy na możliwości refundacyjne, żeby w programach lekowych, bo na takiej zasadzie leczymy pacjentów, znalazły się również blokery interleukiny 23.
Jakie korzyści odnieśliby pacjenci z tej refundacji?
Blokery interleukiny 23 są rewelacyjne w efektach dotyczących skóry, ale jednocześnie działają praktycznie biorąc na wszystkie domeny kliniczne, które znajdują się w pakiecie łuszczycowego zapalenia stawów, więc nie tylko na postać obwodową, ale również na zapalenie przyczepów ścięgnistych, na zapalenie palców, na zmiany skórne. No i to również, co jest fenomenem, dlatego że ostatnie badania wykazały, że mimo że nie działają te blokery w postaci osiowej spondyloartropatii, czyli w zesztywniającym zapaleniu stawów kręgosłupa, to w łuszczycowym zapaleniu stawów z zajęciem kręgosłupa właśnie wyjątkowo działają, co podkreśla, że jednak przebieg kliniczny i zaburzenia immunologiczne w tej chorobie, mimo że również jest zajęty kręgosłup, są zupełnie odmienne, bo również są skuteczne tego typu leki.
Jak wygląda z wykrywalnością tej choroby?
Mamy bardzo duży problem z wykrywalnością, są bardzo duże opóźnienia diagnostyczne, dlatego że początkowy obraz kliniczny tej choroby może być bardzo skąpy. To jest właśnie zapalenie pojedynczego palca, gdzie bardzo często pacjent wędruje do ortopedy, często jest błędnie rozpoznawana dna moczanowa, w tej chorobie również może być podwyższone stężenie kwasu moczowego, może współistnieć dna moczanowa. Bardzo często są bardzo nikłe zmiany dotyczące łuszczycy. Wystarczy, że jest zajęty jeden paznokieć, to jest predyspozycja do rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów, a pierwsze objawy łuszczycowego zapalenia stawów, czyli tak zwane przedkliniczne łuszczycowe zapalenie stawów, to jest zmęczenie i bóle stawów. I już wtedy każdy pacjent z łuszczycą powinien być screeningowany w kierunku rozpoczęcia łuszczycowego zapalenia stawów. Okno terapeutyczne to jest w tej chwili 6 miesięcy od pierwszych objawów, a my mamy kilka, kilkanaście, czasami kilkadziesiąt lat.
Jaka to jest grupa pacjentów? Kto choruje najczęściej?
Jeżeli chodzi o grupy płciowe, bo tak bym określiła, może nie zawodowe, to tutaj rzeczywiście jest absolutnie równowaga, czyli tak samo chorują często kobiety, jak i mężczyźni. Mało tego, w postaci osiowej, która uważała się, że była zdefiniowana tylko dla mężczyzn, okazało się, że równie często chorują kobiety. Kobiety chorują inaczej, mają zupełnie inne objawy, co powoduje jeszcze dłuższe opóźnienia diagnostyczne w tej chorobie.
Mało tego, ostatnie badania wykazały, że również kobiety gorzej reagują na standardowe leczenie. Stąd jest istotne, żeby w tej grupie był taki duży dobór leków, dlatego że tutaj musimy częściej zmieniać leki, częściej się również nakłada fibromialgia wymagająca równoległego leczenia, co również powoduje, że negatywnie oceniamy stosowane leczenie, jeżeli nie włączamy równoległego leczenia również na tą chorobę.
Jak wygląda taki dzień z życia osoby chorej właśnie na łuszczycowe zapalenie stawów?
Dzień pacjenta zależy od tego, czy jest leczony, czy jest nieleczony. Jeżeli pacjent jest nieleczony, to w każdej naszej chorobach występuje sztywność poranna, czyli pacjent z reguły wie, że jeżeli jeszcze jest aktywny zawodowo, nie wypadł z rynku pracy, to musi wstawać o 2-3 godziny wcześniej, żeby ta sztywność minęła, żeby mógł w stanie dojechać do pracy i normalnie funkcjonować. Po drugie jest jak gdyby naturalne zaostrzenia choroby, które wynikają i ze stresów, i z przeciążenia, i z jakichś infekcji dodatkowych, więc pacjent nigdy nie wie, w jakim momencie takie zaostrzenie występuje, jest taka niepewność co do planów dużej aktywności życiowej. To jest kolejna niespodzianka. No i oczywiście ból. W przypadku, kiedy mamy zajęte stawy, jeżeli proces jest źle leczony albo jeżeli występuje zaostrzenie, występuje ból przewlekły. To nie jest ból ostry, taki jak ból zęba, że po jednym, dwóch dniach mija, tylko to jest przewlekły ból, który powoduje również, że pacjent, jak gdyby komfort życia pacjenta jest absolutnie zły. Ma pacjent trudności oczywiście w poruszaniu się, więc dla młodej grupy pacjentów chorują również bardzo młodzi, to główna grupa pacjentów, to ta zmniejszenie aktywności fizycznej stanowi bardzo duże ograniczenie. Bardzo często pacjenci muszą myśleć o zmianie zawodu, bo jeżeli rzeczywiście zawód polega na dużej aktywności fizycznej, to w tym momencie nie można tego typu rzeczy wykonywać. Oczywiście dlatego tak kładziemy nacisk na wczesne leczenie, wczesne diagnozowanie, bo jesteśmy tylko w ten sposób w stanie pomóc pacjentom, żeby byli sprawni i żeby nie odczuwali skutków tej choroby.